Dzień dobry, ja nazywam się Anna Jamroziak-Bereza, jestem adwokatem. W dzisiejszym wideo na temat tego, czy E S G powinny się zajmować tylko te największe przedsiębiorstwa, czy dotyczy to także małych i średnich firm. Temat ten tak często się pojawia, a ponieważ ostatnio obroniłam doktorat, który częściowo dotyczył tej problematyki, bardzo dużo z Państwa mnie o to pyta i mogę powiedzieć w sposób jednoznaczny, z całą pewnością E S G nie będzie dotykało tylko olbrzymich firm, ale już mamy dyrektywy unijne, które wskazują, że nawet w Polsce znacząco się rozszerzy krąg osób, które będą zobowiązane do raportowania niefinansowego, ale z całą pewnością obejmie także firmy średnie. Nie wiem, czy wszystkie małe, ale uważam, że też. Bynajmniej te, które będą w łańcuchach dostaw. Oczywiście zależy od tego, czym się dane przedsiębiorstwo zajmuje, ale z całą pewnością jest tak, że dzisiaj już, żeby otrzymać finansowanie z banków, które nie są bankami polskimi, po prostu trzeba wykazywać, w jakim zakresie przedsiębiorstwo jest zrównoważonym. Natomiast w Polsce myślę, że to jest kwestia roku do dwóch, kiedy już będzie to konieczne. Jeżeli Państwo wejdziecie na strony banków, które są w Polsce obecne, to każdy z nich już w tej chwili ma strategię dotyczącą ich przyszłego roku i naprawdę nie znalazłam, możecie mi Państwo poprawić, być może nie sprawdziłam tak dokładnie wszystkich, ale nie znalazłam banku, który by nie miał w swoich założeniach tego, że zajmuje się czy środowiskiem, czy zrównoważonością, czy też będzie inwestował w te projekty, w te inwestycje, które się z tym wiążą. Wielu z Państwa mi w związku z tym też zadaje pytanie, ale jeżeli my nie potrzebujemy takiego finansowania z banków. Oczywiście, fundusze prywatne dokładnie to samo będą robiły. Nie mam co do tego żadnych złudzeń. Ale jeżeli by Państwo mi chcieli w tym momencie powiedzieć, ale my w ogóle nie potrzebujemy finansowania, sami wszystko finansujemy wewnątrz siebie, to do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, jeżeli jesteście Państwo w łańcuchu dostaw, to ten pierwszy podmiot będzie musiał wykazać na wielu poziomach, tak w zakresie E S G w tych trzech kryteriach, teraz one się dość mocno zmieniają i kształtują jeszcze w Polsce. Pewnie będą dość mocno doprecyzowane te normy, kryteria czy wyznaczniki, w zależności jak na to spojrzymy, ale z całą pewnością ten pierwszy podmiot, który będzie mówił, jakie oddziaływanie na środowisko ma jego działalność, żeby mógł sam raportować, będzie musiał wykazać każdy inny podmiot, który jest w łańcuchu jego dostaw. Jeżeli tak, to także Państwa firma, jeżeli cokolwiek dostarcza większemu podmiotowi, to będzie zobowiązana mu zaraportować, bo on inaczej po prostu nie będzie w stanie stworzyć tego raportowania.
W związku z tym jest to taki czas, kiedy niewątpliwie należałoby się zastanowić nad tym, w jaki sposób Państwa firma mogłaby się zmieniać, mogłaby być bardziej zrównoważona, tak żeby rzeczywiście było to in plus dla jej konkurencyjności, żeby te zmiany, które Państwo wprowadzicie, tworząc swoje strategie, były rzeczywiście takimi zmianami, które spowodują, że Państwa firma się zmieni, ale zmieni w ten sposób, że da Państwu możliwość nie tylko przetrwania na rynku, ale przede wszystkim możliwość szybkiego rozwoju. Mamy w tej chwili fundusze inwestycji, fundusze europejskie, które też są do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku i one niewątpliwie będą bardzo pomagały w tym, żeby się firmy rozwijały, żeby stawały się coraz bardziej zrównoważonymi, coraz bardziej takimi, które dbają o środowisko, o społeczeństwo, o ten aspekt pracowniczy. Tych aspektów mamy oczywiście mnóstwo, ale każda firma, w zależności od tego, w jakiej jest branży, będzie stawiała priorytet na zupełnie inne kwestie. I nie jest mi trudno sobie wyobrazić takie branże, w których no nie będzie możliwości, żeby ten wpływ na środowisko był nikły czy mały, czy też nawet zerowy. Więc jeżeli będzie olbrzymi, przecież mamy firmy, które muszą po prostu w sposób negatywny niemalże wpływać na środowisko, a po prostu mają tego rodzaju działalność, to z całą pewnością trzeba będzie spojrzeć na to, w jaki sposób mogą niejako to środowisku oddać. Czyli jak mogą w sposób pozytywny, wpływając na środowisko, rzeczywiście zbilansować tą swoją działalność, czyli po prostu ją zrównoważyć. Myślę, że dotychczas zarówno to, w jaki sposób przedsiębiorstwa wpływają na społeczeństwo, jak i to, w jaki sposób mogą równoważyć swoją działalność, jednak dość rzadko stanowiło wyznacznik tego, wyznacznik tego, w jakim kierunku zmierza dana firma. Natomiast teraz myślę, że stanie się to bardzo istotne. O ile mam wrażenie, że jeżeli chodzi o korporacyjność i te wszystkie rzeczy związane z ładem korporacyjnym, to mnóstwo przynajmniej średnich firm i dużych miało to dość dobrze przygotowane. W tej chwili muszą się do tego też przygotować mniejsze podmioty, ale to nie wydaje mi się takim dużym wyzwaniem, bo jeżeli chodzi o Polskę, mam wrażenie, że to jest na dość wysokim poziomie. Natomiast w pozostałych tych kryteriach myślę, że mamy jeszcze bardzo dużo do zrobienia. Ale naprawdę jest już coraz więcej podmiotów i coraz więcej możliwości tego, jak po prostu naszą firmę rozwinąć, jak z tego skorzystać. Zatem ja osobiście jak najbardziej zachęcam do tego, żeby zastanowić się, stworzyć strategię i żeby pomyśleć, jak ta strategia może rzeczywiście pozytywnie wpłynąć na naszą firmę. W związku z tym, że ten temat no, w tej chwili jest bardzo gorącym, tak można to określić, no i potrzebnym, powiedzmy też szczerze, postanowiłam zrobić taką małą u mnie część dotyczącą tych nagrań, które ja dla Państwa tworzę, poświęconą właśnie E S G. Także w kolejnym nagraniu postaram się troszeczkę przybliżyć tą tematykę i te kryteria, o których już dzisiaj wiemy i które dzisiaj nas obowiązują. A za dzisiaj serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejne wideo.